No.
Najpierw powiedz łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
Się na południowy zachód.
O, samolot wylądował. A tam pójdziemy później zjeść. Tam sami lokalsi jedzą. Już wam pokazuję. O, zobaczcie. Nie to, tylko to mi jest potrzebne. O, tam. Tam pójdziemy zjeść. Sami lokalsi jedzą. Dobra, słuchajcie. Nawigację włączyłem i idziemy do Ibrahima. No nie, to jest bardzo blisko. Plaza to jest nic innego jak taki mall chyba jakiś. On tu ma biuro i wynajmuje te skutery. Jak ktoś będzie miał ochotę i będzie się chciał wybrać do Malezji, do Kota Kinabalu, to zapraszam na wyspę Borneo. Dam wam namiar i zaraz przy lotnisku będziecie mogli sobie wynająć skuter i już macie, wiecie, plus 200 do bonusa, nie? No bo słuchajcie, każda taksi będzie kosztowała zawsze więcej niż, podejrzewam, dniówka skutera. A jak jeździcie motorem, no to sobie poradzicie. Chyba że jest ruch lewostronny, to wtedy ja też sobie nie poradzę. Muszę się skupić mocno, żeby kurna gdzieś nie wyrżnął, nie?
Skręć w lewo.
Skręć w lewo, dobra. I widzicie, ja sobie w nawigacji zawsze klepnę. Tutaj pyk, pyk, pyk. Tu sobie przeskoczę przez drogę. Uważajcie, bo nie przepuszczają, nie? To nie tak jak w Polsce. Że wiecie, że macie tu jakieś pierwszeństwo. Co to? Oni jadą i mają w dupie to. Czy oni będą pierwsi, drudzy, czy pierwsi, drudzy? No będą pierwsi, no co, przejadą cię i tyle. Dobra, idę prosto. I co? Jak mi to pokazuje, że jestem na miejscu? No niemożliwe. Nie, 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 dobra, jeszcze muszę iść tam i w prawo. No, także pokażę wam jeszcze, jak to wyglądają ulice. Zobaczcie, jest naprawdę ani jednego śmiecia nie ma, nie? Są takie dziury w drodze, ale śmieci nie ma. Czekajcie, tu. Jak ja mam tam dojść? Jasna dubo, na rondzie w prawo mi mówi. A ja przecież ustawiłem, że ja pieszką idę. O Jezu, tu przejść przez ulicę to jasna cholera. No i tak zapierdziela nawet tam. Pasy, nie pasy, w dupie to mają. To trzeba łeb mieć dookoła głowy i to w lewą stronę, kurde. No, dobra, idę. Sorry. Dobra, idę, idę, idę.
Na rondzie pierwszy zjazd.
Pierwszy zjazd. Tak jakbym jechał. Ale widzicie, tutaj też koranki idą i gubią się. Zobaczymy.
Dobra. I tutaj w prawo. Tam jakieś jadłodajnie. Ja w ogóle się do tego...
Zjedź z ronda.
No zjechałem. Ja w ogóle nie mogę się przyzwyczaić do tego, że te samochody są nie w tę stronę w ogóle. Nie w tą stronę. Dobra, idę dalej. Idę dalej. I włączę się już tego, Ibrahima, nie? Dobra, ciao. A Ibrahima, żeby wynająć ten skuter, zobaczcie, jak wygląda tutaj restauracja, jaka jest potężna. Te stoły takie, to jakie tu są rodziny wielkie. Te stoły to są, no nie wiem, 12 osób? 15? I co oni się? A, kraby. Welcome to... Welcome, I don't know what's this. Widzicie tam? O, coś z krabem, nie? Te wiatraki potężne, jak pitol. I tu ile pięter do góry. Inaczej, ale jak tu pachnie, to nie są Filipiny. Jak tu pachnie jedzenie. Zobaczcie, jakie meble sprzedają. To już jest, kurna, pełna cyganeria, nie? Zobaczcie. <laughs> Pełna cyganeria. O, Araby to lubią. O, hello mom. No dobra, kochani, słuchajcie, jesteśmy w wypożyczalni. What is the name of this rental company?
Bro Travel and Tours Sendirian Berhad.
Brother and the Tours. Yes. And I am with the Soreda. Yes.
Yes, I'm here.
Oh, yes.
Hello.
Hi.
If you want to rent a car or motorbike, you can go to our company and let me get a contact on Google. You can search us on Google.
Yeah. Yes. Także jeżeli macie ochotę coś wynająć, naprawdę w fajnych cenach mają porządne, czyste motocykle. Także jak macie ochotę, blisko tutaj airport, lotniska, można sobie wynająć spokojnie skuterek. Kosztuje to w granicach 50 zł za dobę. Ja tu dostałem dobry dyskont, że im o tym powiem. Także jak macie ochotę, to mogę wam dać do Ibrahima numer telefonu. Można do niego dzwonić, przyjechać, odebrać, oddać. A fajne jest jeszcze to, że ja lecę, pojadę do, I'm go to the airport if I'm go back to the home. Ja będę wracał do domu, jak wrócę do lotnisko, to oni odbierają z lotniska skuter, także ja nie mam problemu później, żeby jeszcze gdzieś przyjechać, tylko biorę plecak i pod samym tym International Gate oni mi odbiorą, także wszystko w porządku. Podpisuję się tutaj taki, o zobaczcie, ja wam to obrócę, tak to wygląda. Jest taka umowa, którą trzeba wystarczy podpisać. Jest moje nazwisko, numer telefonu i tak dalej, i tak dalej. Za blisko wam nie pokażę. I don't want to so close because everybody call me. <laughs> No, także pod tym względem fajne biuro, klimatyzacja, przyjść, wynająć. Ja wynająłem na parę dni. Jadę tutaj do tego, obejrzeć wszystkie nasze atrakcje, które są. Także lecimy dalej. Odbieram jeszcze wam później, pokażę, jak wygląda skuter i lecimy. Dobra, na razie. Cześć, pa. Bye.
Bye.
Odbieram maszynę, już wam pokazuję.
Honda. Do Hondy się nie zagląda. Miałem mieć większego, tego N-Maxa, Yamahę, ale hamulce się zrąbały. No Azja, okej. Ale za tego zapłaciłem za 4 dni. To jest za 4 dni 200, to jest ile? 180 zł. Pasuje. Pasuje, jeszcze takim nie jeździłem, bo wiecie co? Wiecie, co jest fajne? Zobaczcie. Macie normalnie zmianę biegów. Normalnie zmianę biegów. O, tu jest klap, ale nie macie sprzęgła. To jest półautomat. Pierwszy raz będę takim jeździł. Zobaczymy, jak tym się jeździ. Dobrze jest. Najważniejsze, że kurde, nie trzeba chodzić. Dobra, zabieram, podpisałem papiery, zabieram motocykl, jadę jeszcze na chwilę do hotelu, wrzucam następny odcinek. Oglądajcie, zapraszam, patrzcie, Malezja jest pięknie, kolorowo i czysto najważniejsze. Jedziemy. A siema. <laughs> Kurwa. Ja wam powiem. <laughs> Ja się kurwa zabiję na tym gównie. <laughs> Jeszcze po lewej stronie. Rondo w drugą stronę. To jest wbrew wszystkiemu. Słuchajcie, tak wygląda moja maszyna. Tak. Tak wygląda moja maszyna i zamierzam nią jeździć, kurna, ile się da. Patrzcie, jest obtuczona cała dookoła. Wszystko jest rozleciane. Wszystko jest na tym papierze zapisane. Zdjęcia porobione. Hi. Także słuchajcie, <laughs> ahoj przygodo, lecimy z tematem, także ogień, ogień, 125 pojemności. Czar pryska. Hej. Jestem na pierwszym obiedzie w knajpie. I wiecie co? Jestem zachwycony, jak tu pachnie. To jest normalnie szok. Na wejście mrożona kawka. Spróbujmy, jak to smakuje. A tak to wygląda. Ja będę wam wszystko pokazywał pomału i spokojnie, nie z tymi moimi nerwowymi ruchami. Zobaczcie, jaka ładna. Spróbujmy. To nie kawa. To bardziej kakao. To jest to samo, co Milko w tym. Na Filipinach. No, dla dzieci to jest. Dla dzieci. To nie kawka. Myślałem, że to kawka. Ładnie wyglądało. Ładnie wyglądało. Pokażę wam knajpę, jak wygląda. Takie wiatraki. Ładnie. A tu są pokazane te, co można tutaj zwiedzić w Kinabalu. Jest Sipadan Island, Poring Hot, a nie wiem, co to jest nawet. Jest Wildlife Park, Water Rafting, Mountain Kinabalu and to mnie najbardziej interesuje. Sepilok i marka Rodzina. To mnie najbardziej interesuje. No i zobaczcie sobie, jakie to jest jedzenie. To sobie można wybrać fajnie, bo sobie można wybrać z obrazka. Wszystko jest pyszne, świeże, tam do samego końca. Tu kuchnia pracuje. Hi boss! Kuchnia pracuje, zobaczcie, jaka piękna kuchnia, czyściutka, wszystko ładnie, elegancko. No. Nie chcę tutaj wchodzić do garów, bo wiecie, trochę siara. No, ale tak wygląda cała kuchnia, a my spróbujemy już narozlewałem. Ja to jestem siermięga sztabowa. Siermięga sztabowa, a ten. A spróbujemy, co tu dla nas przyrządza. Dobrze zupa wyglądała. Ale kurde, już zamówiłem tamto. Co ja zamówiłem? Kurde, nasi goreng pad thai? Cokolwiek to znaczy. No dobra, spróbujemy. Spróbujemy, co to jest. I wszystko jest na świeżo robione. To jest najfajniejsze, nie? Dobra. Jak przyniosą, to wam pokażę. Stanie jedzenie. Tak to wygląda. A już wam mówię, jak to się nazywa. Tak to wygląda. Z taką zupką. A to się nazywa Mi Goreng Mamak. Cokolwiek to znaczy. Spróbujmy. Jak to smakuje. Czy to jest takie bardziej... Nie, to jest zasmażany ryż. Krótki. Kurde, rozgotowany. Z kurczakiem. Rozgotowany ryż. Słabo. Ale to nie jest... To jest inny ryż. Ten makaron. Rozgotowany ryż. Boże, makaron. Dosyć takie pikantne. 5. Może 4, no.
Coś czuję, że mają tutaj coś lepszego. To jest, wiecie co, to jest nic innego jak taki ryżowy makaron z kurczakiem w takim lekko słodkim sosie. No, z takimi warzywami, wiecie. Trawa cytrynowa, dosyć orientalnie. No, dosyć orientalnie. Ale kurczak dobry. I tak fajnie piecze. Ja nie jestem fanem ostrych rzeczy, ale to jest dobre. Zobaczmy zupkę. O! Kolendra. No, mocno. Aromatyczne. Rosół przejrzysty, z oczami. Żadnego tego, żadnej szumowiny. Smaczny. I tutaj jest jeszcze jakiś taki coś szczypiorowatego, ale to nie nasze. Ale dobre. Dobra, zapchać kichę. Ile za to zapłacę? Nie wiem. Zaraz wam powiem. Smacznego. Później pojedziemy jeszcze na wieczór do miasta. Dobra, kochani. Odpaliłem motor i przyleciałem tutaj do tego centrum finansowego, a zaraz obok mam food park. Pokażę wam trochę, jak wygląda takie centrum biznesowe tutaj w Malezji. Proszę bardzo.
I potem pójdziemy na co? Na krewetki. Mam smaka na krewetki. Oj, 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 oj. A że oni tu się znają, jak to się robi, no to sobie pojemy. Jesteśmy na takim nabrzeżu, widzicie? Pięknie, ładnie. Nie machaj, Piotrek, nie machaj za mocno. I idziemy, pokażę wam, jak wygląda taka główna ulica tutaj. Ja jestem może 3 km od mojego hotelu, a wygląda to tak. Wszędzie są miejsca parkingowe. Hotel Promenada, proszę bardzo. A tak wygląda tu też jakiś następny. Główna ulica Kota Kinabalu. Teraz mnie ktoś tu przejedzie, bo jestem oczywiście pod prąd, ale tak mniej więcej to wygląda. Jest moneta? Trochę jest. Takie trochę chińskie mi się to wydaje, ale może nie. Tak to wygląda. Słuchajcie, ja jestem dosyć blisko, blisko lotniska. Jak dron mi pozwoli, to odpalę drona i przelecimy się, ale na takim niskim pułapie, bo naprawdę jestem blisko, ale nie sądzę, bo po GPS-ie nie puści mnie dron. No ale dobra, chciałem wam tylko tak szybko pokazać. To jest ten pierwszy dzień, gdzie ja jestem, więc już jestem trochę zmęczony, powiem wam. Trochę podupadam, ale jeszcze odpalam tego drona, jakby się udało, no to by było wspaniale, a jak się nie uda, no to musicie mi wybaczyć i pocieszyć oczy jedzeniem, które za chwilę zamówię. Jest low tide, czyli jest odpływ. O, czyli jest odpływ. Tam, gdzie te światełka, tam o takie, nie wiem, czy widać, czy nie widać, no to tam jest właśnie ten nocny market. Dopiero zaczynają, bo jest godzina 17:30, ale mówię, idę teraz, bo odpadam, nie? Bo po prostu już mnie odcina po tych 4 godzinach snu. A chciałbym coś nagrać i już wrzucić. Wrzucić, niech to się zgrywa, niech to się pokazuje. No. Także tak jak wam mówiłem, kurde, poszły te bilety do góry mocno. No ale dobra, mam nadzieję, że wspólnie nacieszymy oko. Nacieszymy oko Malezją. Proszę bardzo. Człowiek siedzi na tej geografii, palcem po mapie podróżuje i nigdy nie myślał nawet, że będzie takie rzeczy oglądał, co? Świat jest piękny, kurde, tylko czasu mało. Tylko czasu mało. Dobra, kochani. Spróbuję odpalić tego drona. Jak się uda, to się uda. Jak się nie uda, to idziemy. To idziemy coś zjeść. A jak zjemy, To może coś z tego skutra spróbuję nagrać. A tym skuterem, tym półautomatem jeszcze z tym ruchem po drugiej stronie. Tragedia, już bym się dwa razy tak wpierniczył. I to wiecie, jak ja jestem jeszcze, że ja wjadę, źle wjadę, jadę pod prąd i jeszcze mówię, gdzie ty jedziesz, baranie, nie? No, durne to durne, a potem mówię, nie u siebie, nie tym motorem i jeszcze kurna się drzesz, chociaż sam popełniasz błędy. Nieważne, czasami w życiu tak jest. Dobra, ogień. Nocny market Kota. Zobaczmy, co tu mają do zjedzenia ciekawego. Tutaj już mnie kolega namawia, żebym coś zjadł. Oj. Zobaczcie, jakie pięknie to wygląda. Jakie świeże ryby. I homary. So delicious. O. Kraby. Ale to, co na Filipinach mniej więcej, tylko tak ładnie podane. Sorry, ja jestem trochę znowu za szybki, ale pokażę wam bliżej. Będę teraz wolniejszy. To jest chyba milkfish, jak ja pamiętam. Moje ulubione krewetki. Squid. Homary. Zobaczcie. Jakie piękne. Żywe? Nie, już nie żywe. Tu zobaczcie, jakie krewetki. Takie krewetki to jeszcze nie widziałem. Patrz na to. Ja pierniczę, jaka wielka. I squidy. O. What is name of this fish?
Fish Arwan. Name Arwan.
O, zobacz. Arwan. Ah, this one like a...
No.
Needs no like that, like a put of the water, yeah, you know what. Oh, so fresh, so looks good. O, te strzelające jak na Filipinach, to też jest dobre, nie? Idziemy dalej. Gdzieś tu widziałem te akwaria takie. O. O, tu mają te akwaria takie ładne. Dobra, no świeże już się nie da. Zobaczcie, jakie piękne.
Yes.
Jakie kolory.
Welcome to Sabah. Yes.
Ta jest śliczna, co?
Good one.
O.
Yeah, it's stable. Live.
Yeah.
Yeah, very, very nice.
Look at that.
King size.
It's a langust?
Yeah, king size.
Langusty, no. A zobacz na to.
Ah, king size.
No ta to jest potężna.
Yeah.
So big, zobaczcie. Pięknie. Świeżutką już świeżej się nie da, nie? No, ale to jest moje ulubione. To jest my favorite.
No, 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 no. This one, this one.
I bigger. Ah, so big.
Yes. Big one, small one.
Yeah.
Yeah.
You eat the tree and you are full.
Ah, okay.
Yeah.
Tomorrow come.
Oh. <laughs> Yeah.
Tomorrow come. Dayang Restaurant.
I'm only take the video, okay? O, zobacz.
Potężne. I wiecie co? To w ogóle nie śmierdzi. A te są jakie piękne kolory, zobaczcie. To są te langusty też, nie? On tak mówi, że to są langusty. No beautiful colors. Super wygląda. Yes, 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 I do. Ta jest potężna. So, this is so big.
Seaweed.
Ah, I'm eating the Philippines, this one. Yeah? In the bumble, in the mouth. Yeah, so good. No. I kolega. No. Mniej więcej wszyscy mają to samo, nie? Squidy jakie wielkie. Bąble. Kraby. O, te są dobre. To jest dobre. To jest jak flądra nasza. Chyba że to jest flądra. Bardzo dobre. To jest bardzo dobre. No i to już tak trochę biedniej, ale pewnie taniej. Patrzcie na to. To jest moja ręka. Tu jakieś raki takie. No. To co? Co byśmy zjedli? Ja chcę na pewno krewetki. Ja chcę na pewno shrimps. Ja chcę na pewno krewetki. I co? Hey mom, you make me of the shrimps? Yeah? Yeah. No, no, it's so too big. I like this one.
How much you want?
Like for the, what is the sauce? With the butter?
Butter.
Yeah. Only like a, put of the like a half kilo.
Okay.
O. Tu pani już mi nego. O, that's all. Thank you. It's all. No i ona mi... Ale you make me cook? Mom, you cook for me? O, no.
Only that?
Okra. No, no, that's all. And one cup the rice, mom. One cup the rice.
The ice.
No, także jak widzicie, tu już pani mi przygotuje i na świeżo, patrz, już poszła do kuchni, wszystko będzie zrobione. Ja lubię takie na świeżo, tylko na maśle zrobione. Jeszcze kapka trochę cytryny do tego, pietruszki, no to ja już jestem zadowolony. No ale zobaczymy, jak to robią Malezyjczycy. It's a so low tide. Water is there. No, it's coming now, it's a high tide. No, także jak widzicie, młodzi nie rozumieją trochę, ale ja też nie rozumiem. Dobra, biorę się do jedzenia, zaraz wam pokażę, jak mi zrobi.
No i kochani, moje krewetki w tempurze i zaraz przyjdzie do tego ryż. Także tak to wygląda. A ja nie nakręcam tamtą kamerą, bo się dla was timelapse robi z zachodu słońca. Smacznego. Smacznego. Wygląda to przepysznie. I dalej tutaj, o, mój ryż idzie. Tyle zostało. Słabo. Nie na to liczyłem. No ale trzeba, wiecie, trochę zjeść, żeby znaleźć swoje najlepsze. To nie było najlepsze. Dobra. Zapraszam was jutro. Ja wracam już motorem do hotelu. Idę spać, bo już czuję się zmęczony. Zachód słońca. Miałem poczekać do timelapsa, aż zajdzie, ale już nie mam siły. Ale za to jutro rano wstaję i jedziemy, pozwiedzamy, pogubimy się trochę. Zapraszam. Na razie, cześć, pa!